Jestem tu w ładnej restauracji w barze Agape, prawda, przy Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. No, zapłacić za wynoszone potrawy trzeba zapłacić. No zrozumiałe, proszę Państwa, no i tu jest mało ludzi, nie dziwię się, że jest mało, bo ceny są dość wyskokowe, dlatego pozwolę sobie je tutaj zaprezentować. Najpierw tutaj ogólnie, a potem, proszę Państwa, no to, że rosło sześć złotych i żur z jajkiem osiem, no to dość sporo, ale można jeszcze przeżyć. Ale proszę Państwa, że, że pierogi wszelkiego typu po siedemnaście złotych, no to proszę Państwa, są ceny zaporowo szokujące i dziwne, bo zrazy mielone są tańsze czy piersi z kurczaka, a nawet kotlet schabowy. No proszę Państwa, to jest szok, że, że kotlet schabowy jest tańszy od pierogów. No, no. Proszę Państwa, schab w sosie, pieczeń kwaśny. No ale do tych pieczeni to trzeba oczywiście jeszcze inne rzeczy, bo to są herbatki, prawda, po pięć, sześć różne napoje. No bo do tego trzeba być czy kapustę, czy kaszę, czy kapustę, czy kaszę, czy ziemniaki gotowane, albo frytki. Więc proszę Państwa, no filet z mintaja panierowany. No wolę i tak filet z mintaja panierowany niż te zaporowe ceny pierogów. No to taka, proszę Państwa, migawka od niemiłosiernych cen Bożego Miłosierdzia. To na razie tyle. Amen.